Cierpieć tyle czasu, nie będziesz taki głupi teraz. A rozdwojone ja, pycha, oczywiście mówi swoje, nie? Też właśnie to, że a jeszcze jak ma doświadczenie, że chodził na imprezy alkoholowe i nic się nie działo i był po prostu fajny i nie wie tego, że mu się te obrazy alkoholowe odkładały w środku i tylko czekały na to, żeby przyszedł ten moment taki trudny, kiedy będzie osłabiony, żeby go po prostu zabić, no to wróci do picia. Zmiany w stosunkach z ludźmi, coraz większa liczba konfliktów, nieuzasadnione pretensje do wszystkich, irytowanie się na członków rodziny i przyjaciół bez powodu. Przecież to są sygnały ostrzegawcze. Ktoś tego nie wie, ktoś nie wie, jak wyglądają sygnały ostrzegawcze w nawrocie i tego, żeby mogło to nastąpić, to wcześniej musi być trzeźwienie, a trzeźwienie to zmiany w zachowaniu, w myśleniu i w odczuwaniu i w radzeniu sobie ze swoimi uczuciami. A potem już jest myślenie i zachowanie alkoholowe i też jest cała, cała lista tego. Więc nawrót i proces trzeźwienia to dwa procesy z sobą nierozerwalnie złączone. Nawrót ma prawo się pojawić, ale nie oznacza picia. Wszystko zależy od kogo? Od ciebie. Wszystko zależy od tego, jak pracowałeś nad sobą w pierwszym okresie trzeźwienia. Pierwszy rok do 3 lat to jest czas, kiedy bez łaski robisz zalecenia dla alkoholików w 100%. Kiedy robisz cały halt ze zrozumieniem, rozwagą i świadomie. I kiedy robisz program 24 godzin. Nie 24H, bo 24H to jest napis na sklepie nocnym, tylko 24 z dużej litery godziny. To jest program. Że dziś się nie napiję, bo tak chcę, ale pod tym zdaniem musi być cała głębia. Musi być analiza myśli z 24 godzin, myśli, która jest przepisana z jakiejś tam części, z jakiejś stronicy Wielkiej Księgi. Potem medytacja, rozważanie na to, to ci zajmuje codziennie rano 10 minut przy kawie przed pracą. Jeżeli ty nie masz dla siebie 10 minut rano, to jak ty chcesz podołać trudowi trzeźwienia w swoim życiu? Jak ty chcesz to zrobić, alkoholiku? Naprawdę, obudźcie się, zacznijcie trzeźwieć, bo wielu z was tylko pozoruje trzeźwienie i potem są takie wyniki, że jak przychodzi koronawirus i jesteśmy zamknięci przez 2 czy 3 miesiące w domu, to na 650 badanych osób 65% myśli o napiciu się, ma dyskomfort związany z myślami, które się pojawiają i które są niebezpieczne.
A chyba 47 myśli wprost o napiciu się. Już nie pamiętam, ale obejrzyjcie sobie ten odcinek Ocalonych, bo tam jest powiedziane to, Jarek pięknie to tłumaczy, ale też na Ocaleni Info, z tego co mówił Rafał, jeszcze tam nie zaglądałam, można zobaczyć cały raport z badań. Więc kochani, nagrywam ten film dla Was długo, 45 minut, ale no to jest swoisty wykład, tak, na temat trzeźwienia i nawrotu. Miałam wielki niedosyt po wczorajszym obejrzeniu wczorajszego odcinka, kiedy mnie Rafał zapytał o nawrót. Ja się wypowiedziałam w dwóch zdaniach. Nie mogłam więcej, bo temu nie służy ten program, żeby tam robić wykłady, tak? Tam jest tylko sygnał, ale też sygnał taki, żeby dał Wam do myślenia, żebyście się dowiedzieli więcej. No to ja już wychodzę Wam naprzeciw i mówię Wam więcej. Jeżeli macie jakieś takie swoje przemyślenia, jeżeli potrzebujecie więcej, czy jakby zacząć pracować nad sobą w kierunku sprawdzenia, czy ja trzeźwieję, no to na bazie Ani Muszyńskiej, tam są kwestionariusze, gdzie jest na przykład propozycja popracowania nad ocenieniem swojego stopnia zadowolenia z każdego z 10 obszarów, które się składa na Twoje życie. I terapeuta Ci to podpowie. No to zrób sobie 3 sesje, 5 sesji godzinnych, 5 godzin możesz już coś przepracować. Organizujcie się, jak jesteście alkoholikami, macie grupę AA, to nie na AA, ale indywidualnie. Zróbcie sobie warsztaty. Wezwijcie do siebie, poproście jakiegoś terapeutę, który wam zrobi warsztat o zapobieganiu nawrotom picia. Nie bądźcie pyszni, bo tu chodzi o wasze życie i wasze losy dalsze. Tu chodzi o życie waszych najbliższych, o wasze wspólne szczęście. Życie jest tylko jedno. Naprawdę. Niech trzeźwienie będzie radością, niech będzie powodem do odczuwania szczęścia wewnętrznego, że ja siebie poznaję, że ja coś zmieniam, że ja dążę. To nie ma być jakaś katorżna praca, takiej, wiecie, o Jezu, znowu coś muszę robić. No jeżeli ktoś tak myśli, to ja nie mam ani argumentów, ani propozycji. Pa.